No nie wiem, tu jest ten Sunshine Drive. No nie wiem. Czy to będzie dobre miejsce? To jest kompletnie inna firma. Chyba że wynajmują tutaj. Zamknij się! Fuck, kurde, no jeszcze ty będziesz mi tu marudził. Fucking, kurde, no dość, fuck, w pizdu. Kurwa, jestem tak zmęczony, że nie mogę myśleć nawet, no. No i gdzie teraz? Gdzie mam jechać, kurwa? Drzwi numer sześć. No fucking right turn, go fuck yourself, piece of shit, motherfucker. Aha, no jest, są drzwi, dobra, otwarte chyba numer sześć właśnie, czy nie? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak, to chyba w dobrym miejscu jestem, no.
Cofamy się, no to chyba...
Rafał coś wspominał właśnie o tym Sunshine Drive, a już teraz kapuję, o co chodzi. Dobra. Więc cofamy się, zobaczymy, co się dzieje. Dobra, gostek ładuje mnie. Kurde, idę się ubrać, ty, bo zimno jest jak cholera. Fuck, ale jestem zmęczony. Ja pierniczę. Kurwa, grzech to jest. Z grzech tak zmęczonym być, no. Dobra, załadowany. Jest trzecia trzydzieści po południu. O właśnie, ile mam kilometrów, kurde. Ja miał ponad siedemset kilometrów do Montrealu mniej więcej. Czekajcie, wpiszę, kurde, ile mam kilometrów. No dobra, siedemset, minimalnie mniej niż siedemset kilometrów. Teraz to jadę na stację paliwową się dotankować, wysłać dokumenty, zobaczyć, czy zdążą mi te dokumenty na dzisiaj zrobić, ale ja już tam się zorganizuję, żeby dzisiaj zrobili mi. A, bo my potrzebujemy taki, to się nazywa A C I, jak do Kanady wjeżdżamy, nie? To nasza firma musi to zrobić. Tam są, tam są, to jest na granicy dokument, który potwierdza ładunek, e, i takie tam, jest takie bardziej elektroniczne, nie? Elektroniczne pozwolenie wjazdu do Kanady, ale to jeszcze nie jest według prawa, ja tego nie muszę koniecznie mieć. Moja firma to robi już od dłuższego czasu, bo to ma wejść to prawo, nie? Ale mówię, to prawo jeszcze nie jest aktualne, więc mogę olać sobie ten dokument, tylko będę musiał się upewnić, czy ten ładunek będzie odprawiony, nie? Przez tych, jak to tam, kurde, no brokera, no nie wiem, jak to po polsku broker, kurde, jest.
I tak, no i zobaczymy właśnie, więc postaram się, ja już tam się skombinuję, żeby, to jest broker Livingston, więc ja już tam sam się, kurde, dowiem najwyżej od nich. Więc to jest ok. Ale z drugiej strony mam oddzwonić do spedycji przed piątą. Co ja mam z tym ładunkiem robić? Jeżeli każą mi go zawieźć, to oleję, to nie będę na chama jechał, tylko po prostu pójdę spać. I tam zajadę jutro sobie na relaks. Bez bólu tyłka. Po dwunastej, bo jestem kurde zmęczony, więc legalnie pójdę spać na dziesięć godzin. A jak będę mógł zostawić go na bazie, to kurde, no postaram się na chama go przy, przywalić, kurde, i dzisiaj w nocy w domu już być, no. Chociaż to też taki zmęczony, to kurde, ja wiem, czy to warto. Czy to warto, kurde, tak. Do cholera ciągnie, no człowiek jak tak blisko jest w domu, <laughs> siedemset kilometrów. Na warunki amerykańskie, to jest te, na warunki północnoamerykańskie, tak? To jest rzut beretem, no, to jest grzech, kurde. Jest pół do czwartej, to jest grzech do domu nie jechać, nie? Ale jestem tak wy, wyczerpany, kurde, no. Długi dzień. Dobra, zobaczymy, co będzie, kurde. No, co będzie, to będzie, no. To mówię, to są różne rzeczy mogą się jeszcze wydarzyć, więc... Więc zobaczymy, zobaczymy. Na razie jadę się tankować i przesłać te... Kurde, ale tu trzęsie tym skurwysyństwem. Jadę się tankować i wysłać dokumenty. Oj, będę musiał dać opcję falowania z YouTube'a, bo kurde, tak trzęsie obrazem, że tego się nie da, nie będzie się dało nawet oglądać. Jeżeli w ogóle ktoś to ogląda. Dobra, zajadę na tutaj stację Pilot, na którym nigdy nie ma miejsca do parkowania. Wilkes-Barre, ej! Mordka! Niedaleko, kurde, gdzie Adam mieszka. Oczywiście zajebane, nawet nie mam gdzie, kurwa, się zatankować. Kurwa mocno. Pompy zawalone, dobra. Poczekamy chwilę. No, najlepiej to taki gostek. Zostawił traka na pompach, poszedł w pizdu i ma wszystko w dupie, nie? A tutaj kurwa kolejka jest. Ale te pompy kurwa mają.
Zajebistą szybkość, ja pierniczę, jestem, kurwa, jestem tak zmęczony. W pizdu, no. Dzisiaj, kurwa, dzisiaj, no. W pizdu. Jaki to jest burdel. Cholera, nie ma czasu nawet dokończyć papiery. Się blokuje wszystko, dobra. Dokończę kiedy indziej. Tak będę musiał się zatrzymać po... żeby dostać faks prawdopodobnie od firmy na przejazd graniczny. Dobra. osiemdziesiąt jeden. Jak oni mi tu każą jechać, kurde, jak tutaj jadę, jak ja jadę. Prawo, tak, let's go. Dobra. Już teraz oficjalnie spadam. Nie zatrzymuję się aż przed granicą. Ewentualnie odebrać dokument A C motherfucking I. Piece of shit, motherfuckers. Scranton in the house. Scranton! Morda! Tutaj polski milioner mieszka. Najbogatszy Polak w U S A. Pan prezes, nauczyciel, polityk. Scranton in the house. Yo. Niestety, nie mam czasu, kurde, dzisiaj, bo napięty termin. O, fuck. Jeżeli dobrze wszystko pójdzie, będę o dwunastej, nie, będę o pierwszej rano w domu. Kurwa, mać, ale jestem zmęczony, więc nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie, no. Chyba że zdechnę, kurwa, no. Yo, Scranton in the house, Scranton in the house. YouTuberzy, trakerzy, wszystkich pierdolę was. Jak to było? Tak to było? Adam, tak to było? <laughs> Kurwa, disco polo w wykonaniu Polish Adama. Czekajcie, gdzie ja tu muszę jechać, kurwa? Scranton!
Most savings and
Scranton!
sometimes it only takes one officer.
Najbogatszy Polak w U S A. Scranton in the house. Polski milioner. Scranton in the house. Fuck. Szajba mi odbija, bo jestem zmęczony. Zresztą ja nawet, kurwa, jak nie jestem zmęczony, to mi też odwala zresztą. Więc wszystko po staremu. No jedź, gostek, jedź, kurwa, bo z rozpędu. Tu z rozpędu trzeba się wciskać, a nie z postoju. Scranton in the house. YouTuberzy, trakerzy. Scranton in the house. Ludzie, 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 kurwa, naprawdę, ja ledwo co żyję. O, padnę zaraz. Fuck. Dopiero co <laughs> wyłączyłem kamerkę. Ja dalej jestem w Scranton in the house. Scranton in the house. Yo, pozdro dla, kurde, youtuberów, trackerów. M S Rifu in the house. Truckmaniac in the house. Kamil Opler in the house. Znurek in the house. Maciej Tkaczyk in the house. Albert Radargolon in the house. Kamisado in the house. Co tam jeszcze? Trucker T V, czy tam Truck, Truck trzy T V in the house. Sławuś Nasierowski in the house. Grekorios in the house. Szwagier sto sześć in the house. Tekilka in the house. Kuba Trendak in the house. Kurwa nie. Miki Dabes in the house. Patryk Sokołowski in the house. Misiek sto pięć in the house. <laughs> O fuck, kto tam jeszcze nagrywa? Kurde. Piotrek Tokarski in the house. Kto tam jeszcze jest in the house? M Z to ja in the house. Kierowca w U S A in the house. Kuba Wągrodzki in the house. Krychu Tir in the house. E, kurde, fucking skurwysyn in the house. Magnum czterysta sześćdziesiąt T V in the house. Good Driver P L in the house. Tiger in the house. Fuck. Patolek, kurwa! Ja pierdolę.
Oh, dude, oh! Ludzie, fuck, kurwa! Pizdu! Oh, oh, yo! Martyna in the house! <laughs> Yo! Manchester in the house! Martyna in the house! Menda in the house! Oh, fuck, ludzie, czy ja dojadę do domu? Kurwa, nie wiem. <laughs> Chyba nie dojadę. Że już tak muszę, kurwa, śpiewać i odpierdalać manianę, to ja kurwa nie dojadę, ja nie dojadę, ja nie dojadę, się rozpierdolę w pizdu, zdechnę! Zdechnę in the house! Yo! Yo! Kurde, ludziska, mówiąc o pozdrowieniach, nie? Wielu z was prosi mnie o pozdro. Ludziska, ja nie zapamię... Tfu, ja nie mogę zapamiętać waszych imion. Tylu tam jest, kurczę, no. I teraz zacząłem te śpiewy o tych, kurde, pozdro dla tych, kurwa, youtuberów. Dużo zapomniałem na pewno. A więc nie wszystkich da się wymienić, po prostu to był ze spontana, no. Zapomniałem o K D Trucku, pozdro, yo, K D Truck in the house. E, z kierowców na przykład, e, Art Trucking in the house, z Face'a, Szybki w Kanadzie, z Face'a in the house, Tomek z Chicago in the house. Ludziska, kto tam jeszcze było? Kurde, widzicie, no, nie, nie, nie kojarzę. Potem z Face'a prywatnego Grzegorz Rzeszów in the house. Yo, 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 Manchester in the house, Martyna. To już było. Wszystkie fanki z Polandii. Yo, Cizie in the house. <laughs> Yo, nie oglądajcie Patola. <laughs> Yo, yo. Nie oglądajcie tego gnojstwa. Yo, co wy tu robicie, kobiety? Yo. Kurwa, widzicie, jak mnie odpierdala? Nie oglądajcie tego, dziewczyny, no. Ile tam wszystkie? Ewelina, Agnieszka, Iwona, Kasia, tam jeszcze kilka innych było. Sorki, kurczę, no. Wyłączcie to. Pozdro. Pan Pepsi! Co to? Co to? Co to? Pepsi! Yo, pozdro dla Patola. Mariusz Irlandia in the house. Wszyscy ziomy, kurwa, z Gdyni in the house, Trójmiasta, którzy mi dają pozdro i z okolic Trójmiasto in the house. Kurde, no i zapominam miliony następnych, yo.
I chyba to wszystko. Aha, no jak mogę zapomnieć? Pozdro El Tigre in the house. Wypierdalaj! <laughs> Ty chamie! I pozdro na jego dupy Loli. Wypierdalaj! Es, wypierdalajcie wy, kurwa! Nie chcecie pozdro? Wypierdalać, kurwa!